Ty, sandaczyk.
Sandaczyk.
Słuchaj, no. Początek kolejnego wyjazdu zapowiada się bardzo obiecująco. Ryby akwariowe.
Dokładnie. I taki tytuł trzeba dać. A tak w ogóle to może byśmy się przywitali?
No to przywitajmy się. Cześć! Słuchajcie, jesteście ponownie z nami na łódce. Dzisiaj łódka Adama. Przyjechaliśmy dosłownie na parę godzinek, ponieważ trzeba było wypróbować Adama nowy motor trollingowy. Zainstalował sobie Adam iPilota do łódki, ponieważ kupił ją jakiś czas temu, więc musi powoli ją pouzbrajać tak, żeby, żeby nadawała mu się do tego wędkowania, jaki on chce. Wiadomo, kotwica fajna sprawa, ale trollingowy motor o, o wiele lepszy. Więc przyjechaliśmy sprawdzić, czy to wszystko działa. Motor działa, fajnie nas trzyma sobie. Zobaczcie, tutaj ma, tutaj ma motor założony z iPilotem. Obok kotwica, natomiast kotwica jest fajna, jeżeli znajdziemy miejsce, gdzie już chcemy zostać. Natomiast, natomiast jak szukamy miejsca, jak szukamy ryby, to chcemy być jak najbardziej mobilni, jak najszybciej się przestawiać, więc trollingowy motor taki z, z iPilotem jest naprawdę fajnym rozwiązaniem. Dzisiaj mówię, parę godzinek, taki szybki wypad, bardziej na sprawdzenie sprzętu niż, niż na ryby, no ale jak tu ryb nie łowić, jak się sprzęt sprawdza, prawda? No najpierw sprzęt, a później ryby, albo najpierw ryby, później sprzęt. Kto jak woli. Słuchajcie, zostańcie z nami, pokażemy wam, jak sprzęt się sprawował, no i jaki mieliśmy dzień.
Jak to mówił, akwarium się otworzyło. I pewnie...
Rybka zwana white bass.
Zobacz jak delikatnie, tylko, tylko, zobaczcie.
No, bardzo delikatnie.
Ty, no.
Taki, taki maluszek, patrz ten, bo...
Tak, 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 widziałem.
Tak, <laughs> widziałeś?
Widziałem.
Mówimy o tym, że kupę zrobił.
Tak, ale nie zdążył.
<laughs> Na rękę nie, ale już, już się skradał.
Już, już, dokładnie to co jest. No i coś mamy.
Ty, popatrz.
O proszę.
Popatrz. Słuchaj, no to
Narzędzie, narzędzie chirurgiczne też posiadamy.
dzisiaj tutaj narzędzie zbrodni tutaj jest. Mm.
Pokaż.
Taki, nie? Wiesz co?
Fajne.
Zobacz. Jak go chwycisz za ogon, to on się nie...
Aha.
Popatrz, on się paraliżuje.
Widzę, widzę właśnie.
Widzisz?
Aha.
Ja to nie, dopiero niedawno się dowiedziałem, że sandacza najlepiej chwycić za ogon. Wtedy zobacz, on jest spokojniutki. Nie męczymy go. Taki był, o. Widziałeś? Tylko opuściłem, tylko wziąłem rękę z ogonu, już zaczyna swoje tańce, nie? Dla mnie to działa. Nie wiem, czy to jest naprawdę tak, że po prostu ja to gdzieś widziałem i ktoś też to pokazywał, że, że w taki sposób sandacze łapie, żeby one się po prostu nie, nie, nie targały, trzymając w ręku. I próbuję to, ten sposób. To jest któryś sandacz wyciągnięty przeze mnie, trzymany za ogon. Słuchajcie, dla mnie to działa. Może, może i to wam się przyda taka informacja.
U, szalony.
Ty, no nie taki mały. To już nie jest mały. Jeżeli chodzi na white bass, to już nie jest mały.
To już nie.
A ty coś mówiłeś, że chcesz wziąć dzisiaj parę ryb na obiad?
Jasne.
Okej, no to to akurat taki patelniaczek, co?
Tak, złapać takich jeszcze z pięci.
I obiad będzie świeżutki.
Dokładnie. Także.
Słuchaj, okej, tutaj mamy life well, okej, teraz woda, ale słychać, że już pompa pracuje.
Tak. Life well. Tak. Zaraz woda będzie leciała.
Jak lubisz łódkę?
Słuchaj, wiadomo, z łódki zawsze jest lepsze wędkowanie. Gdzie chcesz, popłyniesz sobie, bo z brzegu to tak, wiadomo, no. Gdzie dojdziesz, to dojdziesz.
Mało, mało opcji jest, nie?
Dokładnie.
Tutaj jak jesteś na łódce, jeżeli w jednym miejscu, jedno miejsce się nie sprawdza, zawsze można szybko się przestawić i, i wtedy jest drugie miejsce, nie? Proszę bardzo. Tutaj woda już się nalewa. I co? Bierzemy się za wędki, żebyś miał ten obiad, nie? No już jak, już jak ma być świeży, no to niech będzie świeży.
Dokładnie. Jasne, zgadza się. Ja myślę, że chyba obiad.
Obiad, Kalina.
Halinka? O! Tam.
Wiedział, że zeżresz go, to się bronił.
Tak, tak.
No nic. Tamten był osamotniony. Tak jak mówiłeś, chcesz parę?
To parę trzeba złowić, no.
Dokładnie. No i zobaczcie, coś chyba będzie dzisiaj na obiad, bo Adaś kolejną rybkę, chyba że nielegalny sandaczyk.
Na obiad. Ty, słuchaj.
No i co mamy? Ty, to już jest ładny.
O. <laughs>
To już jest ładny.
A słyszałem, jak ci zagrało w, <laughs> w żołądku.
Od razu.
<laughs> Słuchaj, powiem ci tak, no. Zabrałeś mnie na łódkę do siebie, to muszę w jakiś sposób chociaż troszeczkę to zrekompensować. No to parę, parę rybek musi być, nie? To będzie coś mniejszego. Nawet, nawet nie czuć oporu, wiesz? O, teraz dopiero parę razy szarpnęło, ale to olbrzym nie będzie.
No coś.
Ty, patrz jak się idzie zdziwić.
Aha. Aha, dlatego mówię, rzeka lubi zas- zaskoczyć.
Ty, no normalnie idzie się zdziwić. Ja to myślałem, że to będzie taki rozmiar, że trzeba będzie wziąć szkło powiększające, żeby go pokazać.
Mm.
A tu się okazało, że to jest taki rozmiar,
Patelniany.
który, który będziesz miał na obiad, nie?
Jasne. No nic.
Jeszcze parę rybek i, i, i tylko będzie zabawa.
Jeszcze parę rybek i... Dokładnie.
Na razie, na razie to jest tak już, jak już kilka się wzięło, nie? To już trzeba teraz się skupić, żeby ten obiad był, a później to już reszta dla przyjemności.
Jasne. No i zobaczcie, Adam się zmotywował.
Co to będzie, co to będzie? Zobacz, jak ładnie chodzi.
No proszę bardzo. I mamy kolejną patelnianą rybkę.
Bezu.
Bezu. I zobaczcie akurat Adam jak fajnie sobie usiadł, bo tylko otwiera dziurę w łódce.
No.
O, cyk.
I, i obiad tobie łowi. Ty, bie, ty bierz się i sam łów ten obiad.
Dokładnie to co jest. No właśnie chciałem zarzucić, no ale ty branie miałeś i przy, przyhaczyłeś.
Słuchaj, branie to ja mam cały czas. <laughs>
A, no to inna sprawa. To ja muszę z tobą częściej jeździć na ryby.
Ale ja nie mówię o rybach.
A, no to już zmienia postać rzeczy. Branie było ładne, ale zobaczymy jak...
Ty, chodzi ładnie, jakoś tak inaczej.
No.
Ale nie, to będzie bez, bo chodzi bokiem chodzi.
Bez, bez, tak.
Już widać, jak on chodzi.
No szalony. Ale ładny.
No. Słuchaj, masz tutaj, podejrzewam, że ci to będzie potrzebne.
Tak. Tak.
Dobra, to szybkie uwolnienie i na patelnię. <laughs>
No nie inaczej, no. Akurat wypróbujemy trolling motor i przy okazji na patelnię coś.
Tak. Słuchaj, co ja tu będę dużo mówił? Koszty na łódkę były, na obiad już nie starcza, trzeba obiad złowić sobie samemu, nie?
Zgadza się.
Coś z tego musi być.
Jasne, coś za coś.
Tak. <laughs>
E, nie jest taki mały. Nie jest taki mały.
Jeden z wielu.
Tak.
Jak dzień do tej pory?
Super. Super, wiaterku, jest wiaterek, troszkę miesza powietrze, bo jest wilgoć. Ale fajnie.
Ale przywaliło.
No i słuchajcie, było bardzo potężne branie.
Ty. Ryba wyjazdu.
Oj, chyba tak. Ja myślę, że podbierak będzie potrzebny.
Ale.
Cóż mamy? Wolaj? Ło!
Ale.
Szalony. Dobra.
Jest. Jak przystało na... A zobacz, jak się fajnie odczepił, nie?
No.
Ty, ale mówię, patrz.
To jest kawałek rybki.
Tak, no jest kawałek, ale to słuchaj, na taką walkę.
O.
Zobacz, naprawdę, kurde, taką dał, taką dał walkę, tak mi przygrzał. U, ryba wyjazdu. <laughs>
<laughs>
No i coś, coś kolejnego, ale to już będzie white bass, patrz.
O, proszę bardzo.
No.
Nie zdążyłem zarzucić, a Adam mówi, że już ryba mu wziął.
Ty, ale zobacz, Adam, jak to jest. Jak niedługo trzeba będzie się zbierać, to znowu ryby się ruszyły, co?
Tak. Aha.
Znowu się ruszyły, a, a tyle było posłuchy.
Tak. Godzinę po prostu nic nie...
Nic, nic.
Nic, kompletnie, nawet dziubnięcia. No i Adaś się rozbrykał.
Tam taram, jakąś rybę mam. <laughs>
<laughs>
No, coś trzeba, coś trzeba jakoś się wspomagać, bo mówię, no.
Dokładnie. A i tak zresztą...
O, ale chodzi szalona.
I tak wyjazd był nieplanowany, znowu spontaniczny wyjazd.
Jest. Słuchaj, no, trzeba było sprawdzić twoją łódkę.
Opinię chciałbym wysłuchać po wędkowaniu.
No słuchaj. No właśnie już prawie jest po wędkowaniu, więc ci mogę powiedzieć opinię, że łódka bardzo wygodna. Czekaj, tylko ręce opłuczę. Na dwie osoby rewelacja. Naprawdę, na dwie osoby jest super. Pewnie i w trzy by było fajnie, ale ja zawsze lubię więcej, więcej miejsca.
Ciasno.
Zobacz, ja łowię cały przód, ty łowisz cały tył od połowy i jest naprawdę, naprawdę super. Dlatego mówię, no łódka mi osobiście na dwie osoby fajna. Słuchaj, sprzęt pozakupowałeś, pozmieniałeś to wszystko. Nowy fish finder taki, jaki powinien być, z down image, side image, to co powinno być na łódce. Słuchaj, trollingowy motor dzisiaj tak samo sprawdzony, z iPilocikiem, stoimy sobie fajnie w tym miejscu, nas trzyma. Co, łódka nie, nie jest dowalona.
Najważniejsze, że nie tonie.
No nie to nie, nie, nie przecieka, słuchaj, no i co, i tylko jeździć na ryby, wiesz.
Dokładnie.
Tak samo sam pojedziesz, też ci wygodniej będzie samemu ją spuścić, czy samemu wyciągnąć.
A jasne.
Wiesz, duże łódki są fajniejsze, no bo są stabilniejsze, ale są o dużo, dużo ciężej, jeśli chodzi o wyciąganie, o, o przewożenie, o takie różne rzeczy. Natomiast jak na pierwszą łódkę, bo ja nie myślę, że to będzie twoja ostatnia, bo wiem jak to, jak to jest, zawsze to apetyt rośnie w miarę jedzenia, więc, więc jako pierwsza łódka uważam naprawdę rewelacja.
Raczej nie.
Wszystko co uzbroiłeś tak jak trzeba, to co jest potrzebne tak naprawdę w tych czasach, no bo wiadomo, no łódka już troszeczkę lat ma, tak jak mówiłeś, więc e, ktoś już nie chciał wkładać pieniędzy w nią, więc korzystał z tego co było. Ty teraz powkładałeś trochę pieniędzy, pozmieniałeś na lepszy sprzęt, no i będziesz z tego korzystał, nie?
Dokładnie.
No i wiesz, a co jeszcze? No ryby były, więc to też jest ważne, czyli łódka nie jest pechowa, bo ryby, ryby były.
<laughs>
Obiad będziesz miał jeszcze z tego, no więc same, same plusy, nie?
Nie zginę z głodu.
O tak, no.
Przynajmniej dzisiaj.
<laughs> Przynajmniej dzisiaj, no.
<laughs> A jutro do pracy.
Słuchaj, no tak, a, a później trzeba znowu czekać do weekendu, żeby, żeby jakiś obiad zjeść, nie?
Dokładnie, zgadza się.
<laughs> Widziałeś to, jak odeszło?
No, ciekawe co to będzie.
Bez będzie. Bez będzie, ale ładnie odszedł, naprawdę. Pa, popatrz. Jaka praca.
O, ładny.
Mm. Trzeba sobie przysiąść, żeby nie poszło na główkę. Już się zaczęło. Jeszcze taki.
Do dziury.
Do dziury.
Także jak, jak widzicie, tu jest zakup Garmin. Adam mi go polecił. Bardzo ładnie. No i łowimy dalej. Malutki.
Maluszek, maluszek.
O, jest.
Ty.
Maluszek?
No właśnie.
To jest rzeka.
No właśnie nie. Bo już taka rybka.
Ale zobacz, z tej strony był trafiony chyba, widzisz łuski?
No, widzę, no.
Coś go musiało ładnie zaatakować.
Już taka rybka. Jak już wystarczy na obiad? To już wystarczy. Słuchajcie, no i nadszedł ten czas, że trzeba się zbierać, trzeba popakować wędki.
Nadeszła wiekopomna chwila.
Dzisiaj był taki dosyć szybki wypad na ryby, na parę godzinek dosłownie. Bardziej chodziło o przetestowanie różnych rzeczy, które Adam zamontował na łódce. Spisały się tak, jak powinny się spisać, czyli działają. No i wiadomo, będąc, będąc na wodzie, no to zawsze trzeba rzucić tą wędkę i spróbować coś połowić. Poszło dosyć fajnie, widzieliście, trochę rybek siadło. Adam będzie miał obiad. Oprócz tego posprawdzane wszystko, więc podwój, podwójny sukces. No i co, słuchajcie, dzięki bardzo, że byliście. Chciałem z tego miejsca podziękować wszystkim, którzy oglądają moje filmy, wszystkim, którzy mają subskrypcję, zachęcić tych, którzy na przykład subskrypcji nie mają, a kanał im się spodobał. Zawsze będziecie na bieżąco mając subskrypcję, jak tylko wychodzi, wychodzi nowy film, wtedy dostaniecie powiadomienie. Z tego miejsca bardzo dziękuję za łapki w górę, za wszystkie komentarze, jakie od Was dostaję. Słuchajcie, no i chciałem Was zaprosić na kolejny film, który ukaże się na pewno za tydzień. No i tyle ode mnie. Jeszcze Adam chciał tutaj coś na koniec Wam powiedzieć, więc zaczekajcie chwilkę.
Chciałbym podziękować również Adamowi, że zgodził się ze mną płynąć na ryby, bo mówię, wyjazd nieplanowany, to był taki spontan, po prostu wstałem rano, co jest do roboty, sprawdziłem pogodę, fajnie. Wsiadłem w samochód, jeszcze ciemno było, dzwonię do Adasia, Adaś, jadę na ryby, chcesz wypłynąć? Nie ma problemu, także jeszcze raz dzięki i zapraszam do subskrypcji fajnego kanału.